Czy spałeś kiedyś pod Maryją? No pod figurą Maryi. Może i pod Maryją. Ja jeszcze nie, ale znam człowieka, którego to zmieniło. Historia jest niezwykła. Wydarzyło się to we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Chłopak był bezdomny. Z powrotem trafił na drogę uzależnienia. Pił, gdzieś jeździł. Starałam się go znaleźć. Ale nie mogłam. I miałam sen. Budzę się i mówię do męża, wiesz co, śniło mi się, że on śpi pod figurą Matki Bożej. No śpi pod figurą Matki Bożej. Dzisiaj cieszę się, że to powiedziałam, bo, bo potem bym myślała, że to niemożliwe. Tego dnia pojechałam na północ Polski w sprawie innej osoby. I tam usłyszałam, słuchaj, ten, którego szukasz, spał dzisiaj tej nocy pod figurą Matki Bożej. O kurczę, myślę sobie. Tej samej nocy miałam sen i tej samej nocy on spał pod figurą. Chyba Maryja coś chce zrobić. A oni mówią, wiesz, z niego to już nic nie będzie. Całkowicie pijany, nic z niego nie będzie, to jest najgorsze. Spójrz, jak on wygląda. Nic z niego nie będzie. Buzia sama mówi za siebie. Wszyscy, ale nie on. Wiedziałam tylko, że spał pod figurą. Nie wiem, jak często wypowiadasz takie słowa o innych, że im to się nie uda. Z tych to na pewno nic nie będzie. Przecież jak mu z oczu patrzy, jak mu z twarzy patrzy, co on złego zrobił. A Bóg myśli inaczej. A Maryja trzyma nas za rękę. Nieważne, w jakim momencie zaśniesz pod tą figurą. Ten chłopak zasnął pod tą figurą. Właśnie pod figurą Maryi. Dzisiaj od tego momentu upłynęło dwa i pół roku. Zmienił swoje życie. Przysyła mi zdjęcia w nowych bluzach. Zaczyna pracę nową. Cieszy się życiem, dzieli się tym, co mu się wydarza. Maryja w jego życiu uwierzył, że nie jest sam. Uważaj na słowa, które mówisz o innych.
I uważaj na swoje sny. Bóg przez nie też mówi. Bóg jest dobry. Cały czas. Niech Jezus będzie uwielbiony w tych osobach, które wierzyły, że mu się uda, że spotka Boga. I w tych, które nie wierzyły, aby Pan Bóg ich dotknął, aby one się nawróciły i Jego spotkały. W radości serca. Czasami warto zasnąć pod figurą.